Gdy Elżbieta Ellwart szła do Leśniewa, wszystko wokoło było jakby normalnie. Jesienią trzydziestego dziewiątego sprawy szły swoim tokiem. Rybacy rybaczyli, oracze orali, w wolnych chwilach ćmiąc fajki lub oceniając po męsku rozłożyste zady kobiet, smakowali zapach pościeli. Odgłosy salw tylko przez chwilę zakłócały pewność jutra. Odgłosy salw tylko przez chwilę zakłócały pewność jutra. To był zwykły spacer Elżbiety przez jagodziska Piaśnicy, krótszą drogą z Orla do Leśniewa. Stehen bleiben, rozkaz Gefreitra, tylko na chwilę zamroził kobietę w kamień. Potem było normalnie tej jesieni. Wiszące na drzewie zwłoki księdza Witkowskiego daremnie wyciągały ręce ku niebiosom, a te milczały, kołysane osłupieniem wiatru. Nawet ptaki oniemiały, gdy kilka spojrzeń dalej ręce nad człowieka z S S rozrywały na pół dwuletnie ciała aniołków. Ich płacz do dziś budzi przerażenie sosen, które choć niewinne co wieczór odmawiają pokutę za nas. Zapisawszy czas w protokołach zeznań, jesteśmy gotowi na przebaczenie, mimo koszmarów, które co noc w nas miłosierdziu gnał rągowisko.